Od dziesięciomiliardowej sztucznej wyspy po nowy Megaport Singapuru i nowe linie kolejowe o wysokiej prędkości, w tym filmie zebraliśmy sześć najbardziej imponujących megaprojektów transportowych zaplanowanych na dwa tysiące trzydziesty rok. Koniecznie oglądaj do końca, bo mam dla Ciebie bonusowy projekt, którym zakończymy na wysokim tonie. Kraj Portugalii ma system kolei dużych prędkości od lat dziewięćdziesiątych. Limit prędkości wynosi dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę, a planują rozbudowę i ulepszenie systemu do dwa tysiące trzydziestego roku roku. Głównym obecnie realizowanym projektem rozbudowy jest budowa linii Lizbona-Porto. Aktualnie standardowa podróż koleją między dwoma największymi miastami Portugalii, oddalonymi o trzysta czternaście kilometrów, zajmuje prawie cztery godziny. Nowa linia kolei dużych prędkości ma na celu znaczne skrócenie czasu podróży. Przewożąc pasażerów z Porto do Lizbony z prędkością trzystu kilometrów na godzinę, czas podróży wynosi nieco ponad godzinę. Ale to nie stanie się z dnia na dzień. Nowa linia jest planowana w trzech fazach. Pierwszy odcinek między Saur a Porto zostanie ukończony w dwa tysiące dwudziestego siódmego roku roku, skracając obecną podróż o pięćdziesiąt minut, a druga faza między Saur a Carregato ma zostać ukończona w dwa tysiące trzydziestym roku, skracając ostateczny czas podróży do jednej godziny i siedemnastu minut. Kosztowny krok naprzód. Przewidywany koszt projektu to niecałe pięć miliardów euro, z czego miliard pochodzi z funduszy Unii Europejskiej. Podwójna linia kolejowa będzie również zbudowana według bardzo szczegółowych specyfikacji, zgodnych z rozstawem iberyjskim. Jest to druga, co do szerokości, odległość między szynami na jakiejkolwiek kolei na świecie. Ma to znaczenie, ponieważ ograniczy to potencjalną interoperacyjność linii kolejowej. Pomimo ekscytującej perspektywy prędkości trzystu kilometrów na godzinę, doniesienia mówią, że Portugalia nie jest jednomyślnie zachwycona tym projektem. Niektórzy mieszkańcy południowych miast, na przykład Faro, o małej populacji, ale dużym ruchu turystycznym, czują się pominięci w planach kolejowych. Jednak nawet jeśli jest to w pewnym stopniu dzielące północ i południe kraju, ten ambitny projekt powinien mieć korzystny wpływ na gospodarkę obu miast i, w szerszym ujęciu, na sektor turystyki w Portugalii. Dubaj z osiemdziesiąt siedem milionami pasażerów w dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, roku jest już drugim najbardziej ruchliwym lotniskiem na świecie. Pierwsze miejsce należy do Atlanty w stanie Georgia, która w tym samym roku przyjęła sto cztery miliony pasażerów. Do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku, roku Zjednoczone Emiraty Arabskie mogą być na pierwszym miejscu. Właściwie w tym roku firmy z lotniska w Dubaju planowały zakończyć budowę nowego lotniska. Zlokalizowane nieco ponad dwadzieścia mil na południe od Dubaju, międzynarodowe lotnisko Al Maktoum obecnie przechodzi być może najważniejszą rozbudowę spośród wszystkich lotnisk na świecie.
Przewidywana cena to ponad trzydzieści pięć miliardów dolarów. Po ukończeniu prac lotnisko będzie miało bramki dla czterystu samolotów i zdolność obsługi dwieście sześćdziesiąt milionów pasażerów rocznie. Dubaj ostatecznie zamknie swoje główne lotnisko Dubai International i przeniesie cały ruch na Al Maktoum. Drugie lotnisko, zainaugurowane w dwa tysiące dziesiątym roku, roku, miało na celu szybkie ustanowienie się w transporcie towarowym oraz oferowanie dodatkowej bramy dla podróżnych odwiedzających Emirat. Pomimo sukcesów w przewozie towarów, ruch pasażerski nigdy nie rozwinął się w pełni. Ale ta sytuacja ma się radykalnie zmienić w dwa tysiące trzydziestego czwartego roku, roku, kiedy ma zostać zakończony pierwszy etap projektu. Rzeczywiście, lotnisko Al Maktoum będzie największym lotniskiem na świecie, jeśli oczywiście do tego czasu nie pojawią się żadne konkurencyjne projekty. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Probero ujawniono szkice nowego terminalu. Na terenie znajdą się liczne tereny zielone oraz sto tysięcy metrów kwadratowych powierzchni handlowej. Nowe obiekty zajmą prawie siedemdziesiąt kilometrów kwadratowych, a lotnisko będzie połączone z centrum Emiratu za pomocą autostrady ekspresowej i linii kolejowej. Międzynarodowy port lotniczy Al Maktoum będzie centralną częścią większego megaprojektu o nazwie Dubai South. Ten ogromny projekt jest realizowany od dwa tysiące szóstego roku i ma na celu wybudowanie całego miasta obok Dubaju. Oprócz nowego lotniska, miasto będzie domem dla nawet miliona osób, co stanowi mniej więcej jedną trzecią obecnej populacji Dubaju. Projekt ten jednoznacznie pokazuje, że Dubaj spodziewa się pozostać jednym z najczęściej odwiedzanych miejsc na świecie w przyszłej dekadzie. Portugalia nie jest jedynym krajem przygotowującym się do ukończenia szybkiej kolei do dwa tysiące trzydziestego roku roku. Tajlandia to kolejny kraj, który walczy z czasem. W odróżnieniu od Portugalii, Tajlandia obecnie nie ma linii kolei dużych prędkości. Jednakże od roku dwa tysiące dziesiątego trwają rozmowy na temat rozwoju kompleksowej sieci, gdzie pociągi będą mogły podróżować z prędkością do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na dzień dwa tysiące dwudziestego drugiego kraj wytyczył trasy pokrywające prawie cały kraj od góry do dołu, z Bangkokiem jako centralnym węzłem. Dla południowo-wschodniego kraju, liczącego ponad siedemdziesiąt milionów, to obraz transportu całkowicie zrewolucjonizowanego. Ale aby przekształcić tę mapę w rzeczywistość, Tajlandia musiała podjąć drogą skomplikowaną i długą podróż. Z czterech proponowanych linii tylko jedna jest obecnie w budowie, łącząca Bangkok z Nakhon Ratchasima na północnym wschodzie do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, a następnie łącząca Nakhon Ratchasima z Nong Khai do roku dwa tysiące trzydziestego. Nawet te daty są dość nowe. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, roku media informowały, że pierwszy odcinek linii kolejowej będzie przewoził pasażerów w dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku. Data zmieniła się na dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a teraz, podczas tworzenia tego filmu, jest to dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Są powody dla tego opóźnienia.
Jednym z nich jest Chiny. Chiny dążą do połączenia się z Tajlandią i Laosem jako część swojej inicjatywy Pasa i Drogi, a także zgodziły się sfinansować budowę szybkiej kolei w Tajlandii. Oczekuje się, że Tajlandia będzie potrzebować ponad dziesięć miliardów dolarów amerykańskich tylko na tę pierwszą linię. Jednak negocjacje dotyczące warunków pożyczki i stóp procentowych podobno były burzliwe i powolne. Pomimo to Tajlandia nadal robi postępy. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku koleje państwowe Tajlandii oficjalnie zatwierdziły fazę drugą budowy. Z pomocą kolejnych dziesięciu miliardów dolarów faza dwa oznacza budowę trzystupięćdziesięciosiedmiokilometrowej linii od Nakhon Ratchasima do Nong Khai. Pozostaje do sprawdzenia, czy finanse będą wystarczające do ukończenia całej linii. Teraz udajemy się nieco dalej na południe, do Malezji, gdzie ma powstać ogromna sztuczna wyspa Malacca Gateway. Malacca Gateway to megaprojekt zainicjowany w dwa tysiące czternastym roku, roku na tak dużą skalę, jak tylko można sobie wyobrazić. U wybrzeży Malakki malezyjska firma o nazwie K A J Development buduje sztuczną wyspę. Wyspa stanie się miejscem głównego centrum turystycznego i handlowego dla tego regionu. Jednak nawet to jest znacznie zredukowaną wersją tego, co Malezja początkowo chciała stworzyć. W roku dwa tysiące czternastym plan zakładał budowę trzech sztucznych wysp, wszystkie skoncentrowane wokół czwartej naturalnej wyspy. Szacowany na dziesięć miliardów dolarów, ten ogromny program obejmował budowę obszarów mieszkalnych i komercyjnych, infrastruktury rekreacyjnej, a nawet portu i strefy przemysłowej. Ogólnie rzecz biorąc, sztuczny archipelag miałby stworzyć czterdzieści pięć tysięcy nowych miejsc pracy, ale szereg przeszkód zmusił Malezję do ograniczenia projektu. Wśród wielu przeszkód najbardziej uderzającą była prawdopodobnie polityczna opozycja wobec malackich bram. Największym przeciwnikiem projektu był nikt inny, jak sam premier Malezji Mahathir Mohamad. Mohamad pełnił urząd w latach dwa tysiące osiemnastego roku, dwa tysiące dwudziestego roku i stanowczo sprzeciwiał się bramom malackim z różnych przyczyn. Obawiał się dużych inwestycji Chin w projekt i rosnącego wpływu Chin w Malezji. Obawiał się również potencjalnego wpływu na środowisko, a nawet wyraził sceptycyzm co do realności realizacji tego projektu. Projekt Malacca Gateway został tymczasowo anulowany w dwa tysiące dwudziestego roku roku. Ale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, po tym jak nowy premier, Anwar Ibrahim, objął urząd, projekt został przywrócony do życia, choć w okrojonej formie. Obecnie głównym celem jest budowa międzynarodowego terminalu kruizowego w Malakce. Koszt inwestycji wynosi sto pięćdziesiąt sześć milionów dolarów. Nowy terminal zostanie udostępniony pasażerom w dwa tysiące dwudziestego szóstego roku roku. Planowane są również duży port jachtowy, luksusowy kompleks hotelowy i obszary komercyjne.
Według promotorów Brama Malakka może przyciągać do trzech i pół miliona turystów rocznie w perspektywie długoterminowej, co stanowi znaczący atut gospodarczy dla całego regionu. Chociaż realizacja całego projektu jest nadal wątpliwa, skromniejsza wersja cieszy się dużym poparciem. Oprócz zatwierdzenia federalnego, sułtan Johoru, obecny król Malezji, bezpośrednio zaangażował się w projekt. W marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku stał się jego drugim największym udziałowcem. Tak silne wsparcie sugeruje, że ta pierwsza sztuczna wyspa ma duże szanse na ujrzenie światła dziennego. Po wybudowaniu gigantycznego piątego terminalu na lotnisku Changi, Singapur rozpoczyna kolejny faraoniczny projekt Megaport Tuas. Kraj już inaugurował pierwsze trzy stanowiska tego nowego portu we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Obecnie działa jedenaście stanowisk. Jednak wiele pozostaje do zrobienia, zanim oficjalnie zastąpi obecny port w Singapurze. Planowane jest, że do roku dwa tysiące czterdziestego port w Tuas stanie się największym i najbardziej zaawansowanym technologicznie portem handlowym na świecie. Szacowany koszt to dwadzieścia miliardów dolarów. Łącznie sześćdziesiąt sześć nabrzeży wzdłuż dwudziestu sześciu kilometrów będzie obsługiwać do sześćdziesięciu pięciu milionów kontenerów rocznie. Dla porównania to jest jedno i pół razy więcej niż obecnie robi Szanghaj, największy port na świecie. Miasto państwo Singapur, znane na całym świecie ze swojej jakości życia i ultranowoczesnej infrastruktury, jest już domem dla drugiego co do wielkości portu na świecie. Więc dlaczego podejmować się takiego projektu budowlanego? Cóż, z prostego powodu, że sektor żeglugowy stanowi znaczną część gospodarki Singapuru. Jest to w dużej mierze zasługa jego strategicznej pozycji na szlakach żeglugowych jako bramy do cieśniny Malakka. Dzisiaj siedem procent produkt krajowy brutto Singapuru pochodzi z sektora morskiego, kwitnącego sektora, który zatrudnia sto siedemdziesiąt tysięcy pracowników i pięć tysięcy firm na terenie całego państwa. Ale z boomem na globalny handel konkurencja się zaostrza. Sąsiednie kraje, takie jak Malezja i Tajlandia, chciałyby również skorzystać z tego boomu i już budują alternatywy dla trasy przez cieśninę singapurską. Jeśli interesuje Cię ten temat, znajdziesz opis mojego filmu o nowym korytarzu malezyjsko-tajskim. W dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku roku port w Singapurze obsłużył trzydzieści siedem milionów standardowych kontenerów statkowych o długości dwadzieścia czterdzieści stóp. Jednak Tan Chong Meng, dyrektor generalny Port of Singapore Authority International, operatora portu odpowiedzialnego za projekt, uważa, że to wciąż za mało, aby sprostać wymaganiom najbliższej przyszłości.
Cieśnina Malakka, która biegnie między Sumatrą a Malezją i przez którą przewozi się około czterdzieści procent wszystkich globalnie handlowanych towarów, do dwa tysiące czterdziestego roku zobaczy zapotrzebowanie na ponad sto milionów standardowych kontenerów statkowych. Nowy port Tuas w Singapurze podwoi obecną pojemność portu, aby utrzymać pozycję międzynarodowego lidera w żegludze. Zrobi to, będąc w pełni zautomatyzowanym. Ponad tysiąc bezzałogowych elektrycznych pojazdów transportuje kontenery z ładunkiem w terminalu. Nad głowami największa na świecie flota samodzielnie działających dźwigów dosłownie przejmie stamtąd dalej. W Tuas planuje się prawie tysiąc zautomatyzowanych dźwigów. A wszystko musi się dziać szybko, ponieważ Port of Singapore Authority, operator portu, planuje przenieść wszystkie swoje operacje z terminali Tanjong Pagar, Keppel i Brani do portu w Tuas do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Finalnie istniejący port w Singapurze zostanie zamknięty. Do tego roku nowy port powinien mieć dwadzieścia jeden głębokowodnych nabrzeży, obsługujących dwadzieścia milionów kontenerów rocznie. Jednak nowy port nie będzie w pełni działał do dwa tysiące czterdziestego roku roku. Jednak jedno pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Co stanie się z obecnymi pracownikami portu, jeśli port Tuas będzie w stu procentach zautomatyzowany? W tej kwestii eksperci są raczej pesymistyczni. W każdym razie jedno jest pewne. Jeśli miasto-państwo odniesie sukces w swoim ryzyku, Megaport Tuas mógłby przynieść mu upragniony dobrobyt na dziesięciolecia. Teraz udajmy się trochę dalej na zachód, do kraju niezbyt znanego z megaprojektów, Sri Lanka. Zlokalizowane na południowym krańcu Indii, to wyspiarskie państwo obecnie buduje miasto portowe na ogromnej sztucznej wyspie Colombo Port City. Cel jest jasny: stworzyć specjalną strefę ekonomiczną z korzystnym opodatkowaniem, aby przyciągnąć zagraniczne firmy i inwestorów. Do dwa tysiące trzydziestego roku roku Colombo Port City ma stać się nowym centrum Azji Południowej, koncentrującym się na sektorach technologicznych, finansowych i handlu morskiego. Planuje się pięć dzielnic, w tym centrum biznesowe, luksusowe obszary mieszkalne oraz udogodnienia takie jak park i marina. Wyspa, która powstaje na zachód od stolicy, Colombo, jest w budowie od dwa tysiące czternastego roku. Koszt projektu? Prawie piętnaście miliardów dolarów. Budowa przebiega pomyślnie. W styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku zakończono etap budowy platformy. Łącznie z morza odzyskano prawie dwieście sześćdziesiąt dziewięć hektarów sztucznej ziemi, co jest kolosalną operacją przeprowadzoną przez chińską firmę. Z pięcioma punktami sześcioma milionami mieszkańców Colombo jest już epicentrum handlu na Sri Lance. Nie ma jednak wątpliwości, że to nowe miasto portowe znacznie ożywi gospodarkę całego regionu, co będzie znaczącym atutem dla kraju, który od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku doświadcza poważnego spowolnienia wzrostu.
Według Banku Światowego wskaźnik ubóstwa wzrósł z jedenaście przecinek trzy procent w dwa tysiące dziewiętnastym roku do dwudziestu pięciu przecinek dziewięć procent w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i ma pozostać powyżej dwudziestu dwóch procent do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku roku. Port City Colombo to zatem ogromne ryzyko dla Sri Lanki. To będzie kosztować dużo pieniędzy, ale jeśli się powiedzie, może naprawdę zmienić ekonomiczny krajobraz kraju. Zobaczymy, co wydarzy się w dwa tysiące trzydziestym roku roku. Podczas gdy niektóre kraje ścigają się, aby wygospodarować przestrzeń dla lądowania samolotów i torów dla poruszających się pociągów, inne dążą do budowy blisko chmur. Wśród nich jest Chiny. W dwa tysiące trzydziestym roku w Puxi w Szanghaju spodziewany jest nowy najwyższy budynek, zapierający dech w piersiach dziewięćdziesięciokondygnacyjny drapacz chmur o nazwie North Bund Center. Rozpoczynająca się w marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku budowa jest w dobrych rękach nowojorskiej firmy architektonicznej Kohn Pedersen Fox, która ma na koncie niektóre z najbardziej ikonicznych drapaczy chmur świata. Aby wymienić tylko kilka, jest tam Hong Kong International Commerce Center, Lotte World Tower w Seulu, w Korei Południowej i kolejny tuż za rogiem od jego nowego dzieła, Shanghai World Financial Center, znany powszechnie jako otwieracz do butelek. Dzięki swojemu uderzającemu designowi inspirowanemu białą magnolią, oficjalnym kwiatem miasta Szanghaj, North Bund Center będzie uosabiać nowe oblicze Puxi, tak jak wieża Szanghaj w Pudong. Budynek jest postrzegany przez Biuro Rozwoju North Bund jako kluczowy element większego rozwoju, który spodziewany jest w tym obszarze do dwa tysiące trzydziestego roku roku. Ta data oznacza przewidywany czas na pojawienie się trzystu tysięcy nowych miejsc pracy rozlokowanych w stu siedzibach wielonarodowych korporacji na malowniczym nabrzeżu Puxi. Mierzący czterysta osiemdziesiąt metrów wysokości, North Bund Center stanie się również najwyższym budynkiem w Puxi. Właściwie w Szanghaju, mieście, które jest domem dla niektórych z najwyższych budynków kiedykolwiek zbudowanych, będzie to trzeci najwyższy, ustępując miejsca tylko Shanghai Tower i ikonicznemu Shanghai World Financial Center. Ale ta nowa wieża nie tylko będzie sięgać chmur. Aby realizować wizję Chin osiągnięcia neutralności węglowej do dwa tysiące sześćdziesiątego roku roku, wieża jest w pełni zelektryfikowana. Amerykańska firma architektoniczna twierdzi, że będzie to najwyższy na świecie w pełni elektryczny drapacz chmur, nie korzystający z paliw kopalnych. Pierwszy to nie wszystko. Przechwytując słońce pod kątem skośnym, fasada minimalizuje zysk ciepła słonecznego, podczas gdy zintegrowane panele fotowoltaiczne zbierają energię elektryczną. Ostatnim wartym uwagi punktem pod kątem ekoprojektowania jest to, że rozszerzona podstawa wieży zbiera wodę deszczową i kieruje ją do zbiorników, pomagając w łagodzeniu miejskich powodzi i zapewniając nawadnianie parku na poziomie gruntu.
Na pierwszy rzut oka projekt ma wszystko, co potrzebne do stworzenia udanego nowego punktu orientacyjnego dla miasta Szanghaj. Pierwszy z tym małym bonusem kończymy film. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli chcesz odkryć inne imponujące mega projekty transportowe, sprawdź moje filmy na temat nowych korytarzy w Iraku i Tajlandii. Do zobaczenia wkrótce na Looking cztery.